Łódzkie na plus. Najważniejsze wydarzenia z regionu łódzkiego w filmowym skrócie. W Urzędzie Marszałkowskim podpisane zostały pierwsze umowy dotyczące wsparcia dla domów pomocy społecznej w ramach programu Łódzkie Pomaga. Projekt jest współfinansowany ze środków unijnych. Jego głównym celem jest łagodzenie skutków pandemii koronawirusa oraz wsparcie podopiecznych i pracowników DPS-ów, którzy są w grupie dużego ryzyka.
W skali naszego regionu te możliwości będą dotyczyły 60 domów pomocy społecznej. To wielkie dzieło, które będziemy mogli wspólnie realizować. 24 miliony zaangażowane dzięki przychylności ministerstwa, dzięki inicjatywie samorządu województwa i dzięki możliwościom funduszy europejskich.
Cała Polska czytała Balladynę. W akcję włączył się również marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber wspólnie z wojewodą łódzkim Tobiaszem Bocheńskim.
Radzę ci, uciekajmy, mój Skierko kochany.
Więc uciekaj. Ja się bawię. Goplano! Goplano! Goplano!
Fragmenty dramatu Juliusza Słowackiego w Pałacu Herbsta w Łodzi przybliżyli aktorzy teatrów Wielkiego i Jaracza. Zdrowie psychiczne, stare potrzeby, nowe możliwości. Pod takim tytułem w Urzędzie Marszałkowskim zorganizowano konferencję z udziałem ekspertów. Jej uczestnicy rozmawiali o wyzwaniach, planach i perspektywach tej gałęzi medycyny.
Będziemy mogli podyskutować, by przystosować nasze placówki do zmian, które niewątpliwie nastąpią. Mam na myśli tutaj zwłaszcza środowiskową opiekę psychiatryczną, centra chorób psychicznych, które już pilotażowo zostały wdrożone w 3 placówkach na terenie naszego województwa.
W Polsko-Amerykańskim Ośrodku Kształcenia Zawodowego w Łodzi spotkali się działacze łódzkiej Solidarności. Spotkanie zorganizowano w rok jubileuszu Związku 40. rocznicę podpisania porozumień sierpniowych. Wydarzenie uświetnił występem Jan Pietrzak. W rocznicę Bitwy Obronnej o Borowską Górę hołd poległym tu w 1939 roku żołnierzom oddali okoliczni mieszkańcy, żołnierze Wojska Polskiego, politycy i samorządowcy. Góry Borowskie to niewielkie wzniesienia w pobliżu Woli Krzysztoporskiej. Marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber przekazał umowę na dofinansowanie nowoczesnej sali gimnastycznej przy Szkole Podstawowej nr 4 w Sieradzu. Nowością w projekcie jest zielony dach, na którym będzie rosła trawa.
Jest piątek, 11 września. Rafał Woźniak, witam i zapraszam na ostatni w tym tygodniu serwis informacyjny Telewizji Centrum. W dzisiejszych wydarzeniach powiemy m.in.: Nie mówisz prawdy w sprawie swoich śmieci, może spotkać cię mandat.
Strażnicy mogą w przypadku właściciela nieruchomości, który nie dopełnił obowiązku złożenia deklaracji, nałożyć taki mandat w wysokości do 500 zł.
Powiemy także o naborze do zgierskiej formacji karate.
Uczy nas to też systematyczności, dlatego że jak chodziłyśmy jeszcze do szkoły, trening zawsze był o jakiejś tam godzinie, musiałyśmy sobie tak ułożyć nauczenie się na wszystkie inne lekcje, odrobienie prac domowych, żeby wyrobić się i na trening, i do szkoły.
Kto jeszcze nie złożył wniosku o 300+ na wyprawkę szkolną, lepiej niech się pośpieszy. Co prawda formularze przyjmowane są do 30 listopada, ale im wcześniej złożymy taki dokument, tym szybciej otrzymamy wypłatę świadczenia.
Dobry Start to rządowy program, który funkcjonuje już od 3 lat. Jego celem jest pomoc rodzicom w zapewnieniu wyprawki szkolnej. Rodzice spełniający wyznaczone warunki otrzymują jednorazową pomoc w wysokości 300 zł.
Pani korzysta?
Nie, no bez przesady. <laughs> Jestem babcia, także nie korzystam, ale jestem za. Bo kiedyś tego nie było. I 500 plus, i 300 plus powinno być. Nawet dla mnie to za mało. No.
O świadczenie mogą ubiegać się tylko rodzice bądź prawni opiekunowie dziecka. Można to też zrobić elektronicznie poprzez stronę internetową, portal PUEZUS lub przez bankowość elektroniczną.
Wnioski można składać drogą elektroniczną, aczkolwiek również drogą tradycyjną, czyli tutaj u nas w siedzibie w Nałęczyńskiej 24. Z roku na rok przybywa osób, które składają wnioski drogą elektroniczną, aczkolwiek są ludzie, którzy wolą złożyć wniosek drogą tradycyjną, czyli tutaj u nas.
Wyprawka 300+ jest dofinansowaniem przeznaczonym dla określonej grupy dzieci.
Wnioski można składać do końca listopada. Wypłata świadczenia następuje od momentu złożenia wniosku w ciągu 2 miesięcy. Świadczenie to przysługuje w związku z rozpoczęciem nowego roku szkolnego rodzicom na dzieci do ukończenia 20 roku życia.
Z pomocy nie mogą skorzystać rodzice maluchów chodzących do przedszkola bądź zerówki. Dodatkowo świadczenie nie przysługuje studentom. 300+ otrzymują natomiast osoby chodzące do szkoły policealnej lub dla dorosłych.
Z początkiem roku szkolnego w głównej hali MOSiR rozpoczęły się treningi karate prowadzone na terenie Zgierza przez łódzki klub Karate Shotokan. Na treningach pojawia się liczna grupa dzieci, młodzieży, ale również rodziców, którzy chętnie ćwiczą ze swoimi pociechami. W środę z naszą kamerą wybraliśmy się na jeden z nich. Formalnie łódzki klub Karate Shotokan powstał już w 1994 roku. Zrzesza zawodników z Łodzi, a także ze Zgierza, którzy na swoim koncie mają już spore osiągnięcia.
To były eliminacje do Mistrzostw Polski juniorów i juniorów młodszych i tutaj sześcioro zawodników ze Zgierza brało udział i przywieźliśmy 9 medali.
Prawie nie zdarza się, aby zawodnicy oraz zawodniczki z tego klubu z turniejów wracali bez medalu. Wyróżniającymi się zawodniczkami w klubie jest Agata Becherek oraz Julia Komorowska. Niejednokrotnie stawały na podium Mistrzostw Polski Juniorek. Przygodę z karate zaczęły już w przedszkolu. Jak same przyznają, karate to droga do samodoskonalenia zarówno fizycznego, jak i duchowego.
Uczymy się tutaj też dyscypliny. Trener nas uczy, jak mamy się zachowywać. Też uczymy się tego, że mamy nie używać przemocy, tylko używać karate do obrony.
Uczy nas to też systematyczności, dlatego że jak chodziłyśmy jeszcze do szkoły, trening zawsze był o jakiejś tam godzinie, musiałyśmy sobie tak ułożyć nauczenie się na wszystkie inne lekcje, odrobienie prac domowych, żeby wyrobić się i na trening, i do szkoły. I jak byliśmy młodsze, to na przykład jak miałyśmy złe oceny, to za karę trener nie pozwalał nam przychodzić na trening, więc <laughs> musiałyśmy się przyłożyć, żeby mieć dobre oceny i dopiero mogłyśmy ćwiczyć.
Zajęcia prowadzi sensei Adrian Bugajak, który ma już spore doświadczenie mimo nadal młodego wieku. Sam był też zawodnikiem, startował z powodzeniem w zawodach rangi mistrzowskiej.
Między innymi byłem mistrzem Polski akademickim mistrzem Polski w kumite, bo taką specjalizację mam. Z moich zawodników mam mistrzynię Polski, mamy medale właśnie z Mistrzostw Polski, trzecie miejsca, z Pucharów Polski, z międzynarodowych imprez mam brązowego medalistę Pucharu Świata, więc jest się z czego cieszyć.
Nadal także można dołączyć do grupy treningowej. W zajęciach mogą uczestniczyć ci starsi, jak i ci najmłodsi. Najbardziej odpowiednim czasem na zapisanie dziecka na treningi karate będzie okres pomiędzy 6 a 8 rokiem życia.
Jak Państwo możecie zaobserwować, mamy dwóch małych adeptów <laughs> naszej sztuki. Miejmy nadzieję, że również za przykładem starszych zawodników, ale również rodzice ćwiczą z nami.
Mama jednego z naszych zawodników. Jest to bardzo, bardzo budujące, bardzo, bardzo miłe, że w ten sposób wspierają, tak?
Mam tutaj starszych zawodników, którzy mi pomagają w treningu. Wydzielam albo ja sam prowadzę z maluchami, a oni zajmują się trochę starszymi, którzy już znają jakąś technikę, żeby maluchy podszkolić. I taki trening, gdzie w grupie jest różny poziom umiejętności, bardzo pomaga tym najmłodszym dzieciakom, bo szybciej łapią dany ruch.
Treningi odbywają się na dużej hali Mosir w Zgierzu cyklicznie w środy i piątki o 17. Strażnicy miejscy mogą karać za brak deklaracji o wysokości opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi lub zawarcie w niej niezgodnej z prawdą informacji o kompostowaniu bioodpadów. Rozporządzenie w tej sprawie weszło w życie 4 września. System naliczania opłat za śmieci w Zgierzu zmienił się w kwietniu. Od tego też miesiąca musimy obowiązkowo segregować śmieci. Jeśli ktoś tego nie robi, wówczas za odpady płaci znacznie więcej. W związku z tym każdy mieszkaniec musiał wypełnić nowe deklaracje śmieciowe.
W przypadku, kiedy mamy pewne wątpliwości co do ilości osób zamieszkałych, co wynika na przykład z kontroli ilości zużycia wody na nieruchomości albo z kontroli ilości wystawianych odpadów. Co miesiąc firma zgłasza nam, jakie ilości odpadów są odbierane z każdej nieruchomości. Po weryfikacji tych danych, jeżeli mamy wątpliwości, właśnie prosimy Straż Miejską o przeprowadzenie takiej kontroli na nieruchomości pod kątem spełniania wszystkich obowiązków z ustawy o utrzymaniu czystości porządku, nie tylko ilości osób zamieszkałych, ale również i terminowego wywozu od nieczystości ciekłych, także to już jest taka kompleksowa kontrola z strony Straży Miejskiej.
Nowe przepisy przewidują, że strażnik miejski ma prawo nałożyć mandat w wysokości do 500 zł na osobę, która nie złożyła deklaracji śmieciowej, na podstawie której ustala się wysokość opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi.
Przepisy się zmieniły. Strażnicy mogą w przypadku właściciela nieruchomości, który nie dopełnił obowiązku złożenia deklaracji, nałożyć taki mandat w wysokości do 500 zł.
Co najmniej 5 milionów Polaków wymiguje się od obowiązku wnoszenia opłat za wywóz śmieci. Dotychczas trudno było ich ukarać. W miastach, w których funkcjonuje Straż Miejska, może to się zmienić. Po raz kolejny Park Miejski w Zgierzu wypełni fantastyczna energia. Wszystko za sprawą wydarzeń z okazji pożegnania lata. Jakie atrakcje zostały przygotowane na najbliższy weekend? O tym więcej w naszym materiale.
Pokazy filmowe, zlot food trucków, a także noc świetlna. To tylko niektóre atrakcje przygotowane z okazji imprezy, jaką jest pożegnanie lata.
Okres pandemii koronawirusa powodował, że sami mieliśmy wątpliwość, czy to nasze zakończenie lata, już tak wpisane w te nasze wydarzenia w mieście w każdym roku, w ogóle realizować. Decyzja moja była ostatecznie taka, że w określonych warunkach, w określonej scenerii, przy określonym programie możemy takie wydarzenie przeprowadzić. Ja oczywiście wszystkich Państwa zapraszam serdecznie już od piątku do Parku Miejskiego. Będzie można po pierwsze skosztować fajnych potraw, myślę już taką tradycją zlot food trucków, który będzie miał miejsce na terenie Parku Miejskiego. Do tego trochę posłuchać muzyki, trochę gdzieś pooglądać, ponieważ Noc Świetlna powraca trochę w innym wydaniu, po to, żeby wiele elementów takich uwypuklić w scenerii Parku Miejskiego, ale żeby to był taki właśnie czas na pewną kontemplację, pewną spacery rodzinne, niekoniecznie zasłuchiwanie się czy udanie się na koncert, bo takich nie będzie. Będziemy raczej starali się, żeby przy zachowaniu wszystkich wymogów sanitarnych wszystkich zachęcać do wędrowania, do spacerowania, oglądania scenerii parku, tego co zostanie zaprezentowane, niż gromadzenia się, tak jak miało to miejsce dotychczas na koncertach. Oczywiście kosztowania, tak jak powiedziałem, różnych potraw z food trucków, ale to jeden z elementów, do tego oczywiście kwestia wszystkich wydarzeń towarzyszących, czy to w Muzeum Miasta, czy na terenie Parku Kulturowego Miasto Tkaczy. To już od piątku do niedzieli serdecznie zapraszam.
Oprócz tego w sobotę o godzinie 19 Muzeum Miasta Zgierza zaprasza na wernisaż wystawy pod nazwą Z albumu rodzinnego Zgierzan.
Startujemy z wystawą, która jest częścią większej imprezy, czyli Europejskich Dni Dziedzictwa, jak to zawsze na jesieni. W tym roku hasłem przewodnim EDD jest Moja droga, ale my tą drogę zobaczyliśmy troszeczkę inaczej. My tą drogę chcemy pokazać przez pryzmat rodzinnych albumów Zgierzan, stąd stworzyliśmy wystawę partycypacyjną, czyli wystawę, której głównym punktem są pamiątki przekazane nam specjalnie na tą wystawę przez mieszkańców. Wystawa ma tytuł Z albumu rodzinnego Zgierzan i pokazuje bardzo ważne dla tych rodzin, jak i się okazuje dla całego miasta, fotografie, które dokumentowały przez wiele, wiele lat historię tych rodzin. Są to zdjęcia, które były robione i na początku wieku XX, ale również też takie troszeczkę młodsze, czyli z lat 80. To sami zainteresowani zgierzanie tą wystawą wybierali fotografie, które do nas trafiły.
Wystawę będzie można podziwiać do 25 października. Ze smakiem, radością, a przy tym w duchu integracji społecznej. W taki sposób my, Zgierzanie, będziemy mogli pożegnać tegoroczne lato.
Do Polski nadciąga zwrotnikowe powietrze. Aura na najbliższe dni zapowiada się bardzo optymistycznie. W naszym regionie termometry pokażą ponad 26 stopni Celsjusza. W najbliższych dniach pogodę w Polsce będą kształtować wyże z środkowej i wschodniej Europy. Jutro słupki rtęci pokażą do 26 stopni w trakcie dnia i jedynie 8 nocą. Na niebie sporo słońca, słaby i umiarkowany wiatr powieje z kierunków południowych. W niedzielę prognozowane jest nieznaczne ochłodzenie na termometrach do 24 kresek. W poniedziałek powrót iście letniej temperatury. Maksymalnie tego dnia wyniesie 27 stopni Celsjusza. Na niebie sporo słońca. Ciśnienie będzie rosnąć. I to wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w piątkowym wydaniu programu lokalnego. Na kolejną porcję informacji zapraszam już w poniedziałek o 16:30. Sympatycznego weekendu życzę. Do zobaczenia.